Dzień dobry, witam serdecznie na odcinku numer dziewięćdziesiąt jeden pod tytułem siedem powodów, dlaczego narcyzi faceci nie kochają swoich dzieci. Witajcie, tu Wasza sztuka nieuwodzenia, to esencja istnienia, a mottem mojego kanału jest najlepsza wersja Ciebie, jest jego największym koszmarem. Dziś temat przełomowy w podejściu do dzieci. Czy kiedykolwiek zdawaliście sobie sprawę z tego, że gdy doświadczyliście takiej traumy w dzieciństwie jak narcyzm, rodzic, a potem świadomie szukacie i znajdujecie takiego właśnie partnera na życie, który źle was traktuje, gdyż wydaje się wam, że jest to normalne? Teraz wiadomo, że tak nie jest. Okazał się bowiem, okazało się bowiem, że trauma z dzieciństwa nie kończy się tylko na narcystycznym partnerze. Jeśli bowiem macie dzieci z narcyzem, to trauma nie kończy się, tylko ewoluuje. Gdy narcyz facet nie kocha swoich dzieci i jakoś tak niech to w świat poleci. A teraz już tylko na wstępie powiem, że takie postępowanie z dziećmi przez narcyza prowadzi także w pięćdziesięciu procentach do ich narcyzmu. I jak się okazuje, wasza, jest to wasza najgorsza trauma, gdyż od faceta narcyza można odejść, a od dziecka niekoniecznie jest to wskazane. Podam teraz siedem powodów, dlaczego tak się dzieje. Dlaczego więc narcyz nie kocha swoich dzieci? To pytania pojawia się zawsze w waszych komentarzach, czy oni, skoro nie kochają nikogo, tylko poza samymi sobą, kochają chociaż własne dzieci? Te siedem powodów, które przedstawię w dzisiejszym odcinku, da Wam pewne zrozumienie i klarowność, aby odpowiedzieć na to pytanie. Pozostaniecie więc ze mną do samego końca tego nagrania. Zapraszam Was w podróż do przeszłości, która kształtuje Waszą przyszłość. Jednakże najważniejsze to wykorzystać wszystkie mechanizmy, które w ten sposób Was ukształtowały do działania w teraźniejszości, gdyż tylko w ten sposób możemy zmienić swoją przyszłość. Napijmy się razem kawusi i zachęcam do wsparcia kanału. Na końcu podsumowanie, co jeszcze możemy zrobić z tą naszą traumą narcyzmu, skoro dla nas te dwie traumy są niewystarczające, które przeżyłyśmy. Gdy byłyśmy dzieckiem, miałyśmy narcystyczne, narcystycznego rodzica, potem, potem wybrałyśmy sobie narcystycznego partnera, a potem, a o tym nikt nie mówi. Ale ja powiem to dzisiaj na kanale. Słuchajcie uważnie. Pierwszy powód, dlaczego narcyz nie kocha swoich dzieci. Bo chce, abyście to wy cierpiały. Tak wy. Dla niego dzieci to tylko broń, której on używa, aby się do was dobrać. A dlaczego wy tego nie widzicie? Dlatego, że jako dzieci narcystyczny rodzic także was nie kochał i myślicie, że tak powinno być i tak jest. Ile razy słyszałyście takie zdania? Nie bądź taka do przodu, nie ekscytuj się za bardzo. Co ty powiesz? Albo po prostu jesteś zarozumiała lub pyskata.